Czy wiesz, jakie największe błędy popełniają ludzie przy wypełnianiu listy swoich marzeń, w ogóle w określaniu swoich celów i marzeń? Zaczynają od dupy strony i o tym chcę Ci dzisiaj opowiedzieć. Jakie marzenia zostawią w Tobie te spełnione marzenia największy ślad już na lata? O tym opowiem Ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 przekonuję ludzi do tego, aby na drodze zmiany, zmiany nawyków przede wszystkim, zmieniali swoje życie na lepsze. We wstępie powiedziałem Ci o pewnym błędzie, który ludzie popełniają i w pewnym momencie mówią, to nie działa. To nie działa. Marzenia się nie spełniają. Najważniejszym błędem, najpoważniejszym błędem jest na początku stawianie sobie celów i określanie marzeń wyłącznie materialnych. Na pewnym etapie życia zauważysz, że spełnianie marzeń wyłącznie materialnych nie daje tego właściwego kopa, tej właściwej satysfakcji. Chcę cię przekonać dzisiaj do tego, że najpiękniejsze marzenia, które spełnisz, nie będą związane ze stanem posiadania. Najpiękniejsze marzenia, które spełnisz, będą związane z tym, co przeżyjesz. A żeby przeżyć te rzeczy, będziesz musiał się stać tą osobą, która to doceni. Dlatego też pamiętasz, dwa dni temu powiedziałem ci o tym, żeby wyznaczać cele, kim chcesz być, kim chcesz się stać, jakim chcesz być człowiekiem, jakie chcesz mieć cechy charakteru, jakie chcesz mieć nawyki, jakie emocje mają w tobie dominować, jaką masz posiadać wiedzę i umiejętności, jakie chcesz zdobyć jeszcze doświadczenie. To są najważniejsze rzeczy, które po prostu musisz zapisać w swojej liście marzeń, bo wtedy twoja podświadomość poprowadzi cię za rękę, żeby to się stało. I wtedy dopiero zaczniesz spełniać te najważniejsze marzenia. Jednym z najpiękniejszych marzeń, które czekało na liście prawie dziesięć lat u mnie, była wędrówka do Santiago de Compostela. Nie ze względów religijnych, ale ze względów duchowych. Przeczytałem kiedyś w książce Shirley MacLaine historię jej wędrówki. Zresztą Shirley jest ateistką i też poszła ze względów duchowych.
I pomyślałem sobie wtedy, ja też chcę. Chcę to przeżyć. Podkreślę teraz to ważne słowo. Chcę to przeżyć. Napisz proszę, i dzisiaj to jest twoje zadanie związane z obszarem w heksagonie szczęścia, który jest tutaj na samym dole, czas dla siebie. Co chcesz jeszcze w życiu przeżyć? Jakie marzenia związane na przykład z twoimi pasjami, doznaniami i emocjami? Bo teraz to ci muszę jeszcze powiedzieć bardzo, bardzo dosadnie. Kiedy spełnisz swoje marzenie dotyczące stanu posiadania, na przykład kupisz sobie wymarzony samochód, to radość z tego trwa zazwyczaj kilka, kilkanaście, no może kilka tygodni. A potem staje się to normalne. Natomiast spełnienie marzenia, takiego jak moje dotarcie do Santiago de Compostela, niesie ze sobą coś wyjątkowego. Mianowicie z czasem uczucie z tym związane jest coraz piękniejsze. Kiedy przeglądasz zdjęcia ze spełnienia konkretnego marzenia, wraca to niezwykłe uczucie radości. I tak jak spełnienie marzenia z posiadania konkretnego modelu samochodu towarzyszyć ci będzie przez jakiś czas, to już powrót do tego marzenia nie będzie taki sam, bo będziesz myślał o kolejnym modelu samochodu, być może droższym, lepszym. A z czasem powiesz sobie, a może po prostu wystarczy już marzeń materialnych. Teraz skupisz się na tym, aby spełniać marzenia o charakterze intelektualnym, emocjonalnym i duchowym. Staniesz się pięknym, mądrym człowiekiem, bo to było twoje marzenie. I wtedy jako piękny, mądry człowiek będziesz spełniał swoje marzenia związane z tym, co będziesz robił z czasem. Zweryfikuj swoje marzenia, które masz dzisiaj w swojej bucket list. I zastanów się, czy nie warto zacząć od tego pytania, kim chcę jeszcze być i co chcę robić. A dopiero potem niech zafunkcjonują na twojej liście marzenia typu chcę mieć piękny dom, chcę mieć piękny samochód, chcę mieć piękny ogród. Chociaż powiem ci, że dom jest przepięknym marzeniem. Też wymaga jednak zaangażowania i wyrzeczeń. Ale to już opowiem ci przy innej okazji.
Bo każde marzenie ma swoją cenę, które zazwyczaj, którą zazwyczaj trzeba zapłacić na początku. Jak Ci się to podoba? Jeżeli Ci się podoba, skomentuj, zalajkuj, opowiedz o mnie innym, zamieść to u siebie na Facebooku, proszę, czy gdzieś tam, gdzie zamieszczasz. I pamiętaj, że przez dziewięćdziesiąt jeden dni możesz wyrobić sobie nawyki, których być może nie miałeś, które zmienią radykalnie Twoje życie. Zasubskrybuj ten kanał, bo będzie się tutaj jeszcze działo. Bo kto wie, kto wie, czy to będzie tylko dziewięćdziesiąt jeden dni. Ale to zobaczymy, bo jeszcze nawet nie jesteśmy w połowie, w związku z czym ty też nie jesteś jeszcze w połowie. Zatem pracuj nad swoimi nawykami, a ten jest niezwykle ważny. Pracuj codziennie w ogrodzie swoich marzeń. Do zobaczenia do jutra na kolejnym odcinku o szóstej trzydzieści. Trzymaj się.